357 lat temu do swoich szóstych urodzin zasiadł William Derham, młody chłopak, który już niebawem zostanie proboszczem w podlondyńskim miasteczku Upminster. Zainteresowania księdza Williama sięgną daleko poza duszpasterstwo. Z lubością będzie właził na przykład na wieżę parafialnego kościoła i będzie kazał swoim parafianom strzelać z armat. Następnie będzie mierzył czas pomiędzy pojawieniem się dymu prochowego a dźwiękiem wystrzału i tak właśnie obliczy aktualną do dziś prędkość dźwięku, czyli 340 km na sekundę. Z tą właśnie prędkością przenosimy się 192 lata w przód spod Londynu do Stambułu. Jest 26 listopada roku 1855. W małym pokoju przy ulicy Jeniszeri budzi się Adam Mickiewicz. Nie czuje się zbyt dobrze tego dnia, oprócz mdłości dopada go diaria. Żeby nie stawiać wieszcza w niezręcznej sytuacji, nie będziemy wyjaśniać tej nazwy. Około 16 do Mickiewicza wezwano lekarza, który zaordynował mu laudanum, czyli mieszankę sherry, goździków, cynamonu, szafranu i opium. 2 godziny po zażyciu Mickiewicz umiera. Wcześniej zdążył powiedzieć jeszcze pułkownikowi Kuczyńskiemu swoje ostatnie ziemskie słowa, które nie były jakoś wyjątkowo wiekopomne, ale możemy je przytoczyć. Kuczyński, pułk kozaków otomańskich. To wszystko. Stambulski dom Mickiewicza niedługo potem spłonął w pożarze. Dziś możemy zobaczyć jedynie jego rekonstrukcję w Stambule przy ulicy Słodkich Migdałów. Już 45 lat po śmierci Mickiewicza w Tarnowie odsłonięto jeden z pierwszych pomników wieszcza, który przetrwał szczęśliwie wojnę tylko dlatego, że Mickiewicz na tym pomniku łudząco przypominał Niemcom Goethego. A 26 listopada roku 1965 Francuzi wysłali w kosmos sondę, łudząco podobną do Asterixa, bohatera komiksu, i tak zresztą nazwali pierwszy francuski obiekt na orbicie okołoziemskiej. Ksiądz William, od którego zaczęliśmy naszą opowieść, też obserwował przestrzeń okołoziemską, z wieży kościoła świętego Wawrzyńca oczywiście, i pewnej majowej nocy natknął się na zjawisko światła popielatego na Wenus. A pod koniec życia wypatrzył jeszcze wrota do niebiańskiego raju. Tak mu się przynajmniej wydawało. Niestety dalsze badania dowiodły, że to nie był raj, tylko zwykła mgławica. Do swoich 67. urodzin zasiada dziś Julien Temple, którego warto przedstawić. To człowiek, który nakręcił Sade teledysk do Smooth Operator, Bryanowi Adamsowi do Everything I Do i Rolling Stonesom do Undercover of the Night. Do urodzinowego tortu zasiada też Aleksandra Stachura, którą też warto przedstawić, bo to najstarsza żyjąca polska posłanka, chłopka z PGR Pierzchały, która kończy dziś 91 lat.
Zasiada też Michał Szpak, którego nie trzeba przedstawiać, Ludwik Dürkier, którego trzeba przedstawić, bo to syn księżniczki Monako Zofii i jej byłego ochroniarza Daniela. W kolejce do monakijskiego tronu pan Ludwik zajmuje miejsce 15. A ostatnim zasiadającym jest mówiący te słowa, który został przedstawiony na początku, więc już teraz go przedstawiać nie trzeba.